Hit gra LEGO Marvel Super Heroes. Z tej strony ja, Polski Smok Lego, zapraszam do subskrypcji, a teraz zapraszam do oglądania. Ten filmik był nagrywany live, więc będziecie widzieli po rogach mój awatar, liczbę subskrypcji i tak dalej. Nie martwcie się, może następnym razem znajdziecie mnie, gdy jestem na żywo i będziecie również mogli wpaść. A teraz zapraszam do oglądania ostatecznie. Wow, ale głodomor. Ciekawe, kto to tak wcina. Trzymać kciuki, że to nie będzie główny antagonista całej gry. O, ciekawe, kto tam tak lata. Dość... Wygląda na dość srebrnego, jak na to, że surfuje na desce. <gasps> Huh, say that one again. Przecież wcinasz cały czas. O, srebrny surfer. Very creative name. New game. O, co, ciekawe co to jest, ciekawe co to jest. Nic. Nie istnieje. Dobra, yy, czyli mniej więcej kojarzę, co się dzieje, ale nie przeszedłem tej gry na sto procent, więc wiadomo. O! That man looks like he's made of iron. I wonder what his name is. Slim Shady. A. Dobra. <clears throat> Iron Man, wow.
Sorry, surfer dude, but you're headed for a wipeout.
Iron Man.
Nicholas Fury.
Watch out! It's about to open fire!
Yo. <laughs> Peak, peak model. Czemu <laughs> zestrzeliłem? Dobra, peak game, jak mogłem zapomnieć.
Are you all right? Ow, ow, and more ow.
Świetnie. Na Xboxie jeden. No. Srebrne klocki? Wow.
These cosmic bricks, will be mine.
Kosmiczne. Czemu on przecież na pustyni? Doktor Doom.
But first, I should probably prevent it from being destroyed.
<gasps> Destroy?
This would have been much had you captured the board intact rather than blasting it to pieces.
Wow.
Avengers showed up. They know how to ruin every good evil plan.
E, chyba tak. To jest ta stara wersja, ta pierwsza chyba Super Heroes, ta z dwa tysiące trzynastego rzeczywiście. A Xbox jeden nawet nie wiem, z którego jest roku. Więc nie wiem, nie wiem. O, tutaj ma instrukcję. Uuu. Stan Lee? O? Doomray? Wow, Doomray of Doom.
A mouthful, but all right.
Przecież to jest Loki po głosie, tak?
We must track down more of these cosmic bricks to build my weapon.
Tak. Dobra.
As you command, oh.
Uuu, Sandman i Łysyman.
All right! I let these bigwigs go! Want you to bring me some of those cosmic bricks!
Y, fun fact, y, byłem tam. O. Fun fact, byłem... O, Sandman, dokładnie tak. I... <laughs> Chwilę, chwilę, muszę się skupić na anegdocie i wtedy. Ta i... Yy, dwa tysiące... No trzysta sześćdziesiąt, tak?
Hostage at rush hour? Now that's criminal.
To chyba tak. Yo. Kogo tutaj wyciągają? Wszystkich. A, negocjują z nimi. Ach, ten błąd. Klasyczny. <gasps> Hulk.
Hulk, you have to remember to look before you leap.
Ciekawe, czy to Błażej Banner. Abominatione. Hulk.
I know, bad guys. The SHIELD folks think we need to formulate a careful plan.
<laughs>
Or we just smash our way in. Good plan.
Było coś przed trzysta sześćdziesiątką?
Welcome back to New York, gentlemen.
Nawet nie wiedziałem.
Look at this mess. Can't we just clean up this city?
Nice. Czemu Hulk nie niszczy swoim pędem?
Maybe you could try some heavy lifting.
I wonder what will happen. Nic to nie dało.
Hulk, remember, you can transform back to normal if you calm down.
Czemu jest tak mało kasy? Ta, na razie jeszcze dziękuję, nie potrzebuję jeszcze się zmienić w nikogo innego.
On the ground say Sandman's got hostages at the station.
Yo! Sand people. O, tu jest też razy kasa. Jak w Ninjago. Trzeba zarabiać na podstawie tego.
Need something explosive to take care of that silver Lego.
Silver Lego. No to tak, to Iron Man ma.
There are a lot of enemies around. Try using more powerful attacks.
No tak, razy dziesięć. Później trzeba z czerwonych kloców robić. Tam w tej grze nigdy za bardzo wszystkich czerwonych kloców nigdy nie zebrałem. Nawet... No, nie zebrałem po prostu prawie żadnego kloca czerwonego.
Whoa!
A i tak razy dziesięć, razy tysiąc na takim wczesnym poziomie to bez większego problemu. Da się tutaj zjechać? Dobrze pamiętam?
Just as well I charged my batteries this morning.
Dokładnie. I tak się zdobywa ukrytą kasę.
They long day.
Tu już nie ma nic.
Kolejny tysiąc. Kolejny. Kolejny tysiąc. Maybe dziesięć tysięcy. Just maybe. O, tu jest i tu jest na prąd, czyli już. I tu jest na kopanie, to znowu poza moim... I tutaj trzeba już normalnie zrobić. Hulk. O. No. Cool.
Nothing else around for you to throw? Try ripping up the ground.
Yo. Da się to? Nie, nie da się B. Ta. I popatrz, i już jest dobrze. Dwie, dwa pierwsze stady, a nawet z pierwszej jeszcze e, tej części poziomu nie wyszliśmy. I wonder who will I hit. Nikogo nie trafiłem.
Looks like you'll have to get past Abomination to get inside.
Da się, dało się to łapać, pamiętasz może? Nie, nie dało się, na pewno się nie dało.
Big guy.
Byłoby to zbyt pocieszne.
I handle this.
Yo. Chill. <laughs> To cywil. Znaczy nie cywil. Piaskiewicz. Yo, już razy dziesięć. Don't mind if I do. Yo! Taki mały piasek. O. Rzeczywiście. Ojoj. Dobra, lock in. Aha. Ale slow, slow as building.
This might require some extra muscle power.
Czy uda się po prostu go uderzyć? Nie, uda, nie trafiłem. Aha, jakiegoś randoma wziąłem. <laughs> Jeszcze serduszko poleciało. I wonder if... Y... No, rozwalamy go. Yo! Ale mu zaraz trzasnę. Yo, ale mu... Chucha. Nie jestem pewien, czy da się to w ogóle przegrać. No, nie da się. Jestem zbyt dobry, trzeba klikać. Yo, no, yo! Ej, nie wszystko jeszcze zniszczyłem tam na zewnątrz. Chill! Ale tak, jak na razie easy, easy. As they say, easy peasy, lemon squeezy.
Jo, cztery osoby, aż taki pik. Oj tak, już pamiętam, co miałem mówić. Yy, że I was in fact yy, na tej yy, stacji i tam rzeczywiście nie było Sandmana. Save and continue. Continue. Fioletowa moneta, you say. Where po prawej? O, rzeczywiście. To z drugiej strony pewnie też będzie. No właśnie. Yo, chill. Czyżby tutaj też? Nie, nie wygląda, ale to jest Bruce Lee. Nie Bruce Lee, tylko Stan Lee. O, nie, że zapomniałem.
Hey, it's that guy who seems to follow you superheroes around everywhere.
I dziękuję.
You should help Stan out whenever you see him in trouble.
Tak, to jest dość przydatne. I okej, już wiem, co trzeba zrobić. Tutaj klikam tak o, nie trafiłem. Zanim się to nie <laughs> odrodzi, to to wyrwę i rzucę. I wonder if it... Ej, way. Yo way, yo way. Hey, yo, hey, yo, hey, yo, hey. Trafiłem.
You can't beat me.
<clears throat>
I've already won, hands down.
In fact, he has not... No bro, jak mam to wycelować? Mogę po prostu... A, nie mogę. Przewidzieli mój tajny ruch rzucania go po prostu czymś innym. Teraz idziemy na spokojnie. I teraz dopiero udało się. Iron Man soluje w tych przypadkach często. Yo! Can't stop the sand train.
We have an unscheduled arrival in the main terminal.
Pik suchary. Tylko zapomnieli gadać, robić, żeby były o piasku te suchary. Yo, Hulk. Chill. Już? Szybko poszło. Pamiętasz może, czy w tej grze były drogie te czerwone kloce? Bo jeśli tak, to jeszcze będę grindował na maksa całą kasę z całej gry. A tak to w miarę chill to będę robił.
Looks like the writing's on the wall for you guys.
I kolejna złota część. I wonder if e, <laughs> cały czas to jest to samo. O. Hmm, ciekawe, czy to element na Spider gościa.
Found. Huh. At least I know a good spot for beach volleyball next week.
Dobra, dajcie mi się już zmienić.
Tu o, tako. I myk! Armatką wodną, jak armatką wodną. Bum. Yo, okej, to <laughs> jednak trochę więcej. Trzeba będzie grindować. Dobra, na razie mam ile? O, witam impostor. Dzisiaj też widzę, że jesteś. Ile ja mam? Okej, mam prawie już sto tysięcy na prawym pierwszym poziomie, to
See everything. A large building I don't own.
jest znaczna szansa, że ten milion nie będzie aż taką ilością kasy dużą. Hulk, chill. Yo, <laughs> dostałem jakąś piłką piachową. O. O, ciekawe co teraz zrobię. Kowadło. A jeszcze, poczekajcie, nie, pominąłem parę miejsc, gdzie mogło być więcej kasy, na przykład tutaj po prawej z góry. Jak mogłem?
Wow. So much for taking the subway down to the Bugle. Guess I'll just have to fight my way through.
Jaką aktualizację, impostor? Co ty gotujesz? I też yy, obecność nieobowiązkowa. Tutaj miło, że jesteś, ale nie masz takiej presji, żebyś był. Bo jeśli masz cokolwiek ważniejszego, bo zauważ, że akurat nie dość, że to nie ty grasz w gierkę, to
Laser really great making a mess.
tak. Jestem tutaj dość
Place that!
nieprzydatny pod tym względem, że nie jest to obowiązkowe do dobrej <laughs> zabawy, żeby oglądać streamki. Aczkolwiek zostańcie, bo jest to świetna zabawa.
I always knew there was a real buzz around your name.
Od razu są dostępne? To bardzo dobrze.
A little too far. We've got to shut off the power.
Pepper always says I get in my own way.
Okej, tutaj pod Spidermana. Tutaj jeszcze trzeba... E, to Hulkiem chyba będzie najłatwiej wszystko zniszczyć szybciutko. E... Nawet nie trafiłem. Dobrze. A, to jest zapis. Dobra, to od razu
Swing from a thread? Oh yeah, of course you can.
zapisuję. Save and continue.
Spider what is it?
Spider time. Może gdyby tylko umiał latać. Znaczy dyndać od sufitu.
Sukces? Nie, jeszcze nie. No tak, ktokolwiek, kto ma taki atak, który o ziemię uderza na dużym, no, obszarze, to Hulkiem chyba jest najłatwiej. Dobra, tutaj od razu to załatwmy. Więc jest git. Bazinga. Połowa prądu, ok, czyli jeszcze... O, czyżby mnie tutaj prób-, a, nie ma nic. Jest coś na free playu. Nie pamiętam. O, kolejny tysiąc. To jeszcze pewnie będzie symetrycznie z drugiej strony tysiąc. Nie było. I tutaj trzeba od razu Spidermana.
My spider sense is tingling.
Jej.
Spider sense? What is it?
Znowu? A, to ma. Yo, na piątce? I co, jest dwieście tysięcy <laughs> F P S-ów? I znowu to samo. Trzeba tam na górę?
Like I've got my hands full with you.
Hm. W sumie nie wiem, jak to działa na P S pięć, że yy, możesz tam po prostu yy, instalować gry z P S cztery i tak dalej, czy...
Try not to give up. Find a way to down.
Bo płyty raczej już tak działają. Y trzeba przytrzymać, żeby się zmniejszyć.
Hulk, remember, you can transform back to normal if you calm down.
Brucean Banner. Huh? Bo, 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 bazinga. Yy, ile dzisiaj robimy poziomów według was? Myślicie, że dwa czy trzy? Zobaczymy. Na razie dwa robimy, czyli ten i jeszcze jeden. I wtedy się zobaczy, co, jak idzie dalej. Eee. Myk wodą.
Melting!
Meltman.
No, wait, I mean, I'm solidifying.
No tak, bo jest z piachu.
Oh, what a world!
No, komiczny żart. Ile tego piachu, ile trzeba lać? Yo! Christopher Nolan, a spowolnione tempo.
No to tak, to PlayStation Store ma dużo sensu.
I don't need this. I already have enough problems without getting sand in this costume.
Oho, no rzeczywiście, piach w czymkolwiek. To jest taki ból. Nieprzyjemnie. Czyżby tutaj teraz nam to odsłonił?
I'm not pulling any more punches.
Chill, bro.
This guy's attacks are so fast.
A.
Talk about your quicksand. I've definitely got a sinking feeling right now.
O, ale kurde, tyle sucharów tutaj naraz. No ja też nie mam na płytę, ja też mam tutaj... Już kiedyś chyba nawet miałem płytę, tylko teraz zostało to zgubione i tak. I teraz jest alternatywnie. Głowa w betoniarce! Um, actually Spider-Man również ma super siłę. Dajcie mi Hulka, no właśnie. Poczekajcie, bo aż mi na ego to wchodzi. I potrzebuję jeszcze tego pięćset kasy, żeby było sto tysięcy na pierwszym poziomie. Chyba z tego powinno wyjść, ale dla bezpieczeństwa jeszcze pobiję jakichś randomów. Jo, może być trudno. A, jest tutaj. Halo? Będzie jeszcze coś? Jest. Czyżby na styk? Nie, gdzie jest dwie dychy? A tu są. Okej. Można lecieć dalej. A, jeszcze będzie jedna chyba część. Tu trzeba będzie jeszcze to napełnić i wtedy wybuchnie.
You got me that time. I'll still beat you to the punch.
Chociaż tyle dobrze, że... Yo, chill. Że pierwszy poziom jest dużym przeciwnikiem, a nie wyjątkowo
You just won't take a hit.
na odwrót jak w innych grach Lego, że właśnie zbierać co popadnie, ale sto tysięcy co najmniej. Że zauważyłeś, że bardzo dużo gier Lego miało po prostu tak, że pojedynczy... Skąd ty umarłeś? Że pojedyn... że wszystkie poziomy były normalne i po prostu nie... Ej, yo, yo, dwa tysiące? Prawie?
What is it?
Dobra, udało się odzyskać. I teraz tubę. Dajcie się złapać. And I think this is the end of the level. Well done. Well Maradona.
O, ja mam City też po prostu pobrane. Za bardzo chyba nie mam żadnej płyty aktualnie z grami Lego, więc tak. Yo! Głowa <laughs> no, oberwana. Chill. <laughs> I już sprzątają. No szybciutko się za to zabrali. I abominacje jak to <laughs> już tam upychają. Yo! To się tak nie zgina.
Secure that cosmic brick, Coulson. Make sure it gets to the Fantastic Four's lab for analysis.
Yes, sir.
To fantastycznie, że czwórka dostanie.
Uh, Hulk, can you help with some of this debris?
Pomocnik.
You're calling them cosmic bricks?
They came from the Sky Surfer you encountered. I've given Reed Richards the job of finding out why everyone seems to want them. Thanks for your help, Spider-Man. There's always a place in this operation for a hero like you.
No.
Like I have time for that.
Nie no, fantastyczny to jest fajny.
My needs me to pick up a dozen eggs, and I'm drowning in eggs.
Tylko... Fantastyczny jest fajny, tylko ogólnie nie przepadam za jego postacią, nie licząc czajnikiem.
Who's behind
I don't know, I wish I knew, and yes.
Czajnik jest pik.
Tony, get back to Stark Tower and try to get me some answers.
Czemu on je na sobie okłada? That's unhelpful. sto jeden tysięcy. Sukces.
Hey, no. You found me.
Thanos Lee.
Sometimes I make these cameos a little too easy for you guys.
I kto to jest? Zobaczmy, obstawiam. Loki. Wow.
All the cosmic bricks
<laughs> Czyli jednak on.
My work progresses. Progress faster. This is what I've been reduced to. Relying on such pitiful mortal creatures for my plans.
Ale to jest
Though he does have a cool throne and a good face.
świetny dialog. No. Maria Hill
Director Fury, Reed Richards is here.
jest. No. Yo, chill bro.
Mister Fantastic himself. Any breakthroughs on that cosmic brick I sent you?
Actually, I could use some help.
That's fantastic.
Is Tony Stark around?
He's working on something else. I have another Avenger here.
I'm actually the first Avenger, sir.
Yo.
Do you have much experience with theoretical quantum mechanics and exotic nano-derived power sources?
Nie.
I got an A plus in American history.
Ho, ho, ho.
Director Fury, we have confirmation that more of those bricks hit the ocean.
Dobra.
Hill, get me a S H I E L D research sub to gather those cosmic bricks.
W oceanie?
I want some answers.
No.
Cap, you head to the Baxter Building with Steve Richards and help out the best you can.
Przecież to się nad pustynią rozbiło. Co oni tutaj gotują?
I can always sell some war bonds. Um...
Hill, another important thing. Lunch. Order in some shawarma. Stark knows the spot.
Haha. Hit odwołanie do pierwszych Avengersów. Kolejne. O, skakanie z spadochronu. Skaczemy <laughs> Richardsem czy Ameryką? Jak na razie to wszystko w tym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji. Dowiemy się w następnym odcinku, co się stanie, jak skoczę i kim. I tak, tutaj zapraszam do playlisty. Ja mówię cześć, żegnam i czołem. Cześć!